Ostatnio jeden z widzów napisał komentarz. Pozdrawiam, Łysy. A może byś tak zrobił odcinek o tym, w jakich warunkach przechowywać klejonki. Chodzi o klejone płyty, czy to sosnowe, dębowe, jesionowe, drewniane, klejone płyty. I o tym właśnie będzie dzisiejszy odcinek, czyli jak magazynować, jak przechowywać, jak my to robimy, jakie błędy my popełniamy i ty może też popełniasz i dlaczego to jest takie ważne, żeby poprawnie to robić, ponieważ bardzo szybko możemy zniszczyć nasz ukochany materiał. Zacznijmy od tego, jak my przechowywujemy drewniane płyty. To są akurat klejonki sosnowe i są one tak ułożone na stosie jedna na drugiej. Czy jest to idealne rozwiązanie? Niestety nie. Pojawia się tutaj nam jeden błąd. I za chwilę wyjaśnię Ci jaki. Myślę, że ta pierwsza płyta może Cię już jakoś nakierować. Ale najpierw zacznijmy w ogóle, czym jest klejonka, od jej budowy i dlaczego ten naturalny surowiec cały czas żyje i cały czas pracuje. Klejone płyty, jak sama nazwa wskazuje, są wykonane z mniejszych, klejonych kawałków. Czyli mamy takie kawałeczki, takie listewki. Następnie kleimy je ze sobą, aby uzyskać większy format. Oczywiście długość tych listewek może być różna. Listewki możemy łączyć na długości, albo możemy zrobić płyty, które są po długości lite. Myślę, że to widać. I teraz co najważniejsze, co musisz zapamiętać z tego filmu, to fakt, że te kawałki drewna są po suszarni. One są suszone do wilgotności powiedzmy 8%. I to powoduje, że taki materiał musi być stosowany wewnątrz, w środku pomieszczeń. Gdybyśmy go dali na zewnątrz, to on będzie bardzo mocno puchnął. Przez to, że on jest wysuszony, suchy jak rodzynek, gdy damy go na zewnątrz, gdzie są deszcze, wysoka wilgoć, to wtedy to drewno będzie pobierać parę wodną z otoczenia i będzie puchnąć. I kolejną rzeczą jest fakt, że takie płyty przeważnie klejone są klejem D3, czasami D2. Im wyższy numerek, tym lepszy klej. D3 mówi się, że jest klejem wodoodpornym, ale w rzeczywistości ta nazwa jest dosyć myląca, bo chodzi o to, że okej, taka płyta wytrzyma jakiś tam olej, wodę, różne rzeczy. Niech to stoi przez godzinę, 5 godzin, my sobie to zetrzemy, super, klej wytrzyma. Jednak jeżeli taką płytę damy na zewnątrz, nie wiem, na jakiś płot, na jakąś balustradę, na jakieś szalone pomysły, to ten klej z czasem będzie po prostu się wypłukiwał i będzie się rozklejał. Po pierwsze drewno będzie puchnęło na zewnątrz, a po drugie klej będzie się wypłukiwał i będzie go coraz mniej i taki materiał nam, no nie wiem, po roku, po 2 latach, po 5, w zależności do czego jest stosowany, się najzwyczajniej zniszczy.
No ale dobra, wróćmy do tego magazynowania, przecież o tym ma być ten odcinek. Żeby poprawnie magazynować, przechowywać i przede wszystkim użytkować drewno, musisz zapamiętać te moje słowa, które mówiłem wcześniej, że ten materiał jest po suszarni suchy jak rodzynek. Mam nadzieję, że to pamiętasz, bo to jest bardzo ważne. Ten kawałek drewna użyję powiedzmy jako parapet w moim mieszkaniu. Materiał jest suchy jak rodzynek, a w mieszkaniu przeważnie również panują takie warunki, że jest sucho. No i ekstra. To jest suche, powietrze suche, drewno mało pracuje, jest stabilne, świetnie. Gdybym ten kawałek drewna użył, no nie wiem, jako sztacheta w płocie, gdzie jest wiosna, jesień, zima, panują deszcze, śniegi, to ten suchy kawałek będzie bardzo szybko puchnął, no i się szybko zniszczy. Dlatego przechowywując taki kawałek drewna, no nie zostawiamy go na zewnątrz. Nie dajemy go do jakiegoś wilgotnego garażu, tylko go dajemy do takich warunków, żeby było względnie sucho. I teraz mamy taką ekstra tabelę, wilgotność równoważna drewna. No myślę, że ją po prostu pokażę na ekranie, która nam mówi o tym, dla jakiej wilgotności powietrza i jakiej temperatury powietrza uzyskamy jaką wilgotność drewna. I powiedzmy mamy w domu 20 stopni, jest powiedzmy 45% wilgotności, to nam daje 8,3% wilgotności drewna. To drewno było wysuszone na 8%, różnica praktycznie żadna, ekstra idealne warunki do przechowywania tego kawałka drewna. Powiedzmy dajemy ten kawałek drewna do garażu. Tam jest 10 stopni i jest dużo bardziej wilgotno, bo tam są jakieś nieszczelności, nie wiem, kawałka ściany nawet nie ma, są różne garaże, no to powiedzmy, że jest 10 stopni Celsjusza i jest powiedzmy około 70% wilgotności powietrza. To nam daje 13% wilgotności drewna. W takich warunkach fajnie się będzie sprawdzało drewno powietrznie suszone, czyli właśnie takie deski, kantówki. To są takie warunki w miarę, które panują na zewnątrz. Więc gdy tam do tego obślizgłego, obskurnego garażu damy taki kawałek drewna, to on sobie będzie delikatnie puchnął. Jeżeli zostawimy go na jeden dzień, 2 dni, to się jeszcze względnie nic nie stanie, ale jeżeli będzie tam leżał tydzień, miesiąc, no to już się zaczną pojawiać pierwsze krzywizny. Dlatego tak ważne jest, aby przechowywać materiał w odpowiednim miejscu. Możecie sobie sprawdzić wilgotność i temperaturę powietrza. My mamy takie urządzonko.
Które jak na złość wczoraj działało, dzisiaj już nie działa. Czy nie działa, no bateria po prostu padła. Zaraz ją wymienię. No ale o co chodzi? Te urządzenie pokazywałoby, że tutaj na hali panują delikatnie bardziej wilgotne warunki niż takie wilgotność tego drewna. Czyli w teorii te płyty będą piły wodę. Czyli co, błąd i źle przechowywujemy? No, zapraszam. Wilgotność tej hali jest oczywiście niższa niż na zewnątrz, ale też wyższa niż w takim ogrzewanym pomieszczeniu. Oczywiście, że tak. Więc te powietrze tutaj dookoła drewna jest bardziej wilgotne niż drewno, więc w tym momencie drewno sobie delikatnie, pomału, bo ta różnica nie jest aż taka duża, pije tą wodę. I w tym momencie największym błędem, który my też robimy i który pokazywałem Ci na początku odcinka, jest właśnie ta płyta, ta płyta i ta płyta. Chodzi o przechowywanie na jedną stronę. Czyli spójrz. Ta płyta ma izolację z jednej i z drugiej strony. Do tego kawałka drewna praktycznie w ogóle powietrza nie dociera, więc ono nie pobiera tej wilgoci, no bo nie ma kontaktu z powietrzem. Ta płyta tak samo, ta płyta tak samo. Tutaj ma izolację, tutaj ma izolację. I teraz największy błąd, czyli ta płyta. Od spodu izolacja, świetnie, suchutko, jest fantastycznie, a od góry dostaje te mokre powietrze, od którego bierze, pobiera tą parę wodną. Czyli tutaj drewno zaczyna puchnąć z tej strony, a od spodu jest izolacja. I to powoduje, że się pojawia taka krzywizna. Co należy z taką krzywizną zrobić? No, można albo załamać ręce i powiedzieć, że do dupy jest to drewno, albo pomyśleć i na przykład taką płytę możemy my w tym momencie odwrócić na drugą stronę i wtedy jedna strona, ta górna, będzie izolowana, a druga będzie puchnąć i taka płyta się wyprości. Jest to błąd z naszej strony, że my w przechowywaniu powinniśmy zawsze tą górną płytę, no na przykład zestreczować. Wtedy albo dać jakiś karton, wtedy byłaby izolacja i świetnie płyta będzie prosta. Jednak no, mamy na tyle duży przemiał i na tyle, no nie wiem, nam się nie chce, mamy tyle pracy, każda wymówka dobra, że tego nie robimy i od czasu do czasu tą pierwszą płytę po prostu odwrócimy. Także teraz pokażę Ci błędy, które ja słyszę od klientów, a nawet od stolarzy. Kupiłeś piękny materiał w Twojej ulubionej firmie Drew-Holz. Żona kazała Ci zrobić komodę. Niech jest. Materiał zakupiony. Pierwszy błąd. Dajesz ten materiał do garażu, tego wilgotnego, obskurnego garażu i mówisz żonie, że jutro to zrobisz.
Mija miesiąc, ty w końcu znalazłeś czas, patrzysz, a te wszystkie płyty, które były magazynowane przez ciebie, są powyginane. Więc dawajmy płyty w odpowiednie miejsce, takie, żeby ta wilgotność była w miarę niska, żeby było sucho. Ale są takie przypadki, kiedy no nie chcesz mieć takiego stosu płyt w salonie, tylko dajesz go faktycznie do garażu. Co możesz wtedy zrobić? Możesz albo zaizolować wszystkie płyty, czyli na przykład obłożyć kartonem albo zestreczować, jeżeli będą one faktycznie jakiś dłuższy czas tam leżały, albo na przykład możesz zrobić coś takiego, że jeżeli w tym garażu panują nie aż takie drastyczne warunki, możesz zrobić coś takiego. Co ja w tym momencie zrobiłem? Zrobiłem tak jakby przekładki. Możesz też użyć zwykłych przekładek, jeżeli chcesz takie drewno no najzwyczajniej położyć na ziemi. Co nam to daje? A daje nam to, że jeżeli ten kawałek drewna ma 8%, w twoim garażu jest powiedzmy 12-14, czyli nie ma jeszcze jakiejś tam tragedii, to w tym momencie ta płyta ma powietrze z jednej strony i z drugiej strony. Więc z obu stron będzie tak samo powoli, delikatnie piło tą wodę i dzięki temu ta płyta pozostanie w prostej formie. Gdybyśmy zrobili tak, tak, wtedy te trzy środkowe płyty zostaną proste, natomiast ta się wygnie w jedną stronę, a ta płyta się wygnie w drugą stronę. No i dokładnie tak samo to wygląda, gdybyśmy położyli płyty na ziemi. W sumie nie wiem, czy to widać. Mamy płyty na ziemi. Jakbyśmy od spodu dali jeszcze jakiś karton, to ok, ta dolna płyta będzie prosta. Jeżeli mamy jakiś tam beton, wilgotną powierzchnię, wtedy ta płyta będzie pracowała mimo ciężaru. Wierzcie mi to. Ja często słyszę o tym, że połóż tam worek cementu, to się wyprostuje. Gówno prawda, no <laughs> taka jest prawda. Jak od spodu ta płyta dostanie wilgoć, to ona będzie wygięta i kiedy my ten ciężar zdejmiemy, wtedy ta płyta, mimo że będzie teraz wyglądała, że jest prosta, jak my ten ciężar zdejmiemy, to ona będzie wygięta. No ale dobra, daliśmy karton, a od góry nic nie ma, wtedy wszystkie dolne płyty będą proste, a górna nam się zacznie wykrzywiać. Co możemy zrobić, jak się nam ta płyta wykrzywiła? Dać na drugą stronę, wtedy się zacznie prostować, albo najlepiej właśnie albo zestreczować, albo położyć jakiś koc, albo karton. Izolację, izolację od powietrza. I teraz, jak już wszystko zrozumiałeś, to podam Ci jeszcze jeden dodatkowy, bonusowy, częsty błąd, który widzimy u klientów.
A mianowicie kupiłem materiał, powiedzmy, że nawet tego pierwszego dnia od razu z nim coś robię, więc ten materiał no, nie zdąży się dużo wody napić, nawet niech jest w tym garażu mega wilgotnym. Położyłem suche jak rodzynek płyty na koziołkach w garażu i maluję. Zabezpieczam lakierem, olejem, czymkolwiek. Pomalowałem górną powierzchnię, zostawiłem jeden dzień i drugiego dnia zamiast malować spód, ja znowu pomaluję górę. Cyk, druga warstwa. Mija następny dzień i ja robię trzecią warstwę. Cyk, cyk. Mija już tydzień czasu, albo nawet 2 tygodnie, bo nie zawsze mi się chce malować, nie zawsze mam czas. Oczywiście ten lakier czy olej też musi wyschnąć, więc ten tydzień czasu jest jak najbardziej realny. I co się dzieje? No dokładnie to samo, co w tym przypadku magazynowania, czyli góra jest izolowana od powietrza tym olejem, tym lakierem, a spód jest surowy i on pije tą wodę. I potem przychodzi klient, który pomalował 3 razy z jednej strony, a z drugiej nic. W garażu maluje to drewno i przychodzi: o panie, pan masz mokre drewno. No i musimy dochodzić do tego, gdzie był błąd i tak dalej, wyjaśniać i tłumaczyć. Dlatego mam nadzieję, że ten odcinek może komuś zaoszczędzi tych błędów. Mam nadzieję, że będzie pomocny. Albo dla Łysego. Pozdrawiam Łysy, jeszcze raz. Jeżeli masz jakiś pomysł na odcinek, to daj znać w komentarzu. Jeżeli coś cię ciekawi, coś cię trapi, może będę wiedział, może będę w stanie ci to wyjaśnić. A jeżeli drewno lubisz i pracować z tym materiałem, to oczywiście zapraszam do naszej hurtowni, do naszego sklepu internetowego. Mamy dosyć sporą ofertę. Zapraszam na zakupy. To wszystko na dzisiaj. Dzięki za uwagę. Cześć.